10 kW, zapisy na zakup grupowy, 22 osoby muszą się zebrać, bo tyle wchodzi w kontener. Całkowity koszt 2870 dolarów już z VAT-em w Polsce. Przy czym, jeżeli nie wynegocjujemy lepszych cen, na 4nrgy.pl zrobiłem pierwszy artykuł i zbieramy pierwszą grupę. Można się zarejestrować od razu. Linki do artykułów są pod spodem, ale jak wejdziesz na 4nrgy.pl, to tak naprawdę to jest pierwszy, jedyny artykuł, do którego możesz wejść. Jak zobaczysz, to różnica w cenie pomiędzy 5 a 10 kW jest większa niż różnica w mocy. Ale jako że ta pierwsza grupa, to myślę, że w dużej części będą biznesy, no to tutaj różnica w cenie już na gotowo pomiędzy 5 kW 2240 w Polsce z VAT-em, a 10 kW 2870 na gotowo w Polsce z VAT-em jest na tyle nieduża, że jeżeli masz zamiar tą elektrownię komuś sprzedać czy zainstalować, to te 10 kW na ofercie będzie po prostu wyglądało lepiej, bo według mnie różnica w mocy dla tych wiatrów właśnie 11-12 metrów na sekundę to jest maksimum 14%. Różnica w cenie jest 26%. Ale tu już Ci tłumaczę dlaczego. Dłuższe śmigła to mniejsze obroty. Mniejsze obroty to niestety musi być większa prądnica, czyli jeżeli chcesz mieć tą samą moc na dłuższych śmigłach, wcale nie większą, tą samą, to prądnica już i tak musi być większa. Dlatego, że na krótszych śmigłach będziesz miał na przykład 200 obrotów, to na dłuższych będziesz miał 180. To żeby uzyskać taką samą moc na 180 obrotach, jak druga prądnica ma na 200, musisz dać większą prądnicę, stąd wyższa cena. Ale 2870 to jest cena nieistniejąca do tej pory w Europie i to jest cena taka realistycznie pesymistyczna. Czyli licząc, że nie obniżymy ceny przy zakupie i licząc, że wyjdzie nas transport 2,5 tysiąca dolarów na cały kontener. Zresztą rozbicie tego wszystkiego masz w artykule, dane techniczne również masz w artykule rozpisane tak, żebyś mógł podjąć decyzję. Dlaczego zaczynam od tych elektrowni wiatrowych, skoro najwięcej pytań było o pompy ciepła? Dlatego, że jeżeli tutaj się pojawią jakieś problemy, to nie pojawią się ani z produktem, ani z fabryką, ani z certyfikatami, dlatego że to wszystko już mamy przećwiczone. Jedyne, co może wyjść dziwnie i nieznanie, to ta grupowość tego, że będziemy się kłócić i żreć między sobą, że ktoś nie dopłaci pieniędzy albo wpłaci te pierwsze 30%, żeby fabryka rozpoczęła produkcję, po czym się okaże, że mu się klient wycofał i nie będzie miał następnych. To są problemy, które mogą się pojawić i mówię Ci o tym jasno, bo też będziesz ryzykował swoje pieniądze, jeżeli jesteś zainteresowany, więc powinieneś wiedzieć wcześniej. Natomiast różnica w cenie jest duża. Tak jak Jessica liczyła wysyłkę ze swoimi kosztami, tak jak jej dawało DDP, to było ponad 5000 dolarów do Polski. Więc wydaje mi się, że te 2800, jeżeli odliczysz od tego 23% VAT-u, bo tak VAT tak naprawdę dlaczego podałem cenę z VAT-em, bo ty ten VAT musisz zapłacić tutaj, nie ma dyskusji, więc jeżeli nie masz dostępu do 2870 dolarów, to po prostu tego towaru nie kupisz. Ja nie będę ci podawał ceny netto i potem przy okazji clenia i opłacania VAT-u okaże się, że ty myślałeś, że to mniej i nie masz tych pieniędzy. Dlatego podaję cenę brutto. Ale wiadomo, że ten VAT zapłaci ci klient z powrotem. Czy też, jeżeli to komuś instalujesz, no to wtedy zainstalujesz to z 8% VAT-em, więc możesz się ubiegać o zwrot 15%. No i zaczynamy od tego 19. Jessica jedzie rozmawiać z firmami od pomp ciepła, tymi przez nas wybranymi. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będę raportował na bieżąco, a w międzyczasie będziemy też próbowali zrobić import rowerów elektrycznych, skuterów elektrycznych, ale o tym to już w następnym filmie. W sensie rowerów elektrycznych, bo jak coś ma pedały, to nie wymaga rejestrowania i nie jest motorowerem, rozumiesz? No, a bardzo w tym roku staniały. A dobra, ale to za dużo, bo to już następny film, tam się spotykamy. Tam.